Witajcie! Dzisiaj bardzo ciekawy temat, dla mnie bardzo też nowy, czyli wiara niemowląt. Mówi się o tym, kiedy są jakieś dyskusje na temat chrztu niemowląt. Tutaj jest taka debata na przykład. Ten po lewej to jest pan Cooper, który jest luteraninem, a ten po prawej to jest pan Ortlund, który jest baptystą, więc to w ogóle, a ja jestem katolikiem, ale jeśli ktoś z was chce się ochrzcić, bo mu się nie podoba Kościół katolicki, no to trzeba sobie też uświadomić, że to nie jest tylko kwestia katolicyzmu. Wydaje mi się, że duża większość denominacji chrzci dzieci i tylko baptyści się jakoś z tego wyłamali i ich potem poplecznicy, naśladowcy. Ale wiecie, Marcin Luther chrzcił dzieci, Jan Kalwin chrzcił dzieci. No i dlatego można się natknąć na takie debaty, gdzie nie ma żadnego katolika, a temat jest podnoszony. I czasem podnoszony jest właśnie, tak jak tutaj, też bardzo ciekawy <laughs> temat. Tylko mi mózg od razu wybucha, eksploduje. Wręcz przyznam się, trudno jest mi to przyjąć, ale coś w tym jest. Dzisiaj wam pokażę cztery takie przykłady, które mogą jakoś wskazywać na to, że nasze małe dzieciaczki, nasze niemowlęta mają jakąś wiarę. I teraz od razu mi powiesz, no ale przecież one nic nie rozumieją jeszcze. No tak, więc to nie jest jakaś taka wiara rozumowa. I pomaga mi w tym, żeby to przyjąć, nasza dotychczasowa praca nad tematem ducha i duszy, jak to można rozdzielić, jak Biblia to rozdziela, jakie są różne funkcje duszy i ducha. I no takie funkcje duszy u niemowlaka jeszcze są nierozwinięte, on jeszcze nic nie rozumie, nawet nie zapamiętuje jeszcze nic na dobrą sprawę, więc te funkcje duszy są jeszcze nierozwinięte, można powiedzieć zupełnie nie działają jeszcze. Ale duch już w jakiś przedziwny sposób jest i dzisiaj wam pokażę po prostu takie cztery ciekawe fragmenty. Oto pierwszy. Jan Chrzciciel porusza się w łonie Elżbiety. Świetny obraz ogólnie. <laughs> Widać, że są cztery osoby, tak, w tym spotkaniu. Jest Maryja, jest Elżbieta, no i jest Pan Jezus i Jan Chrzciciel, który już się kłania przed swoim kuzynem, ale jednocześnie Panem. No i jest napisane, skoro tylko Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dziecko w jej łonie. Elżbieta została napełniona Duchem Świętym. Czyli co? Poruszyło się dziecko w jej łonie. To jest bardzo ciekawe, słuchajcie, czemu się poruszyło dziecko w jej łonie? Ponieważ przyszedł Jezus Chrystus. Więc Jan Chrzciciel jakoś zareagował na obecność Syna Bożego. Jan Chrzciciel, który nawet się jeszcze nie urodził, jest jeszcze w brzuchu Elżbiety, ale już jest jakoś wrażliwy na tę sferę duchową i zauważa, że jego Pan przyszedł.
i poruszył się. Bardzo ciekawe, co? A jeśli ktoś nie rozumie, dlaczego to jest w ogóle istotne w temacie chrztu dzieci, no to chodzi właśnie o to, że ci, którzy są przeciwni, mówią, że to przecież jest bez sensu, no bo nie można ochrzcić kogoś, kto nic nie rozumie, kto jest zupełnie nieświadomy tego, co się z nim dzieje. Przecież Jezus powiedział, kto uwierzy i przyjmie chrzest, tak? I duży akcent na tym kładą, chociaż tam Jezus nie mówi, że to musi być jednocześnie i w związku z tym zmieniamy całkowicie podejście do, że tak powiem, obrzędów inicjujących w lud Boży, bo z obrzezaniem przecież było tak, że można dziecko obrzezać ósmego dnia. Nikt się go nie pyta o zdanie, czy chce być częścią ludu Bożego. Nikt nie sprawdza, czy ten człowiek wierzy, czy nie, no bo właśnie, bo jeszcze nic nie rozumie i tak dalej. Ale niektórzy właśnie poszli za tym pomysłem nowym baptystów i mówią, no nie, no człowiek musi być świadomy, kiedy przyjmuje chrzest. A tu widzimy, że Jan Chrzciciel, chociaż jest jeszcze zupełnie nieświadomy, nierozumny. Wiecie, jak się dziecko rodzi, coś mu macha przed głową, nawet nie wie, że to jego własna noga. Dzieci totalnie nic nie rozumieją na samym początku, ale już jest jakaś w nich otwartość, może być na sferę duchową i na Boga samego. Już może być w nich jakaś taka wiara nierozumna, ale wypływająca z ducha. Ciekawe. Następny przykład. Dawid, który pisze w Psalmie 22: Tobie mnie poruczono przed urodzeniem i uwaga, Ty jesteś moim Bogiem od łona mojej matki. Ty jesteś moim Bogiem od łona mojej matki. Przypomina się od razu Polikarp, który też jest takim argumentem za chrzczeniem niemowląt, który mówił o Chrystusie 86 lat mu służę i niczego mi złego nie uczynił, więc dlaczego mam się go wyprzeć? No i tak się to interpretuje, no 86 lat służy Chrystusowi, no to chyba <laughs> był ochrzczony jako dziecko, nie? Bo wtedy ludzie żyli krócej, ze względu na brak takiej rozwiniętej medycyny i tak dalej. No więc Polikarp z tradycji Kościoła jest takim argumentem za chrzczeniem niemowląt, ale Dawid mówi, że Bóg jest jego Bogiem od urodzenia. Od urodzenia. No i oczywiście to jest Stary Testament, więc Dawid był ósmego dnia obrzezany i włączony w lud Boży w taki sposób. No ale wiecie, w Nowym Przymierzu, gdzie mamy chrzest, no to gdzie dokładnie jest napisane, że jest zupełnie inna sytuacja, nie? Że ten chrzest działa na innych zasadach. Jakiś ciężar dowodu jednak spoczywa na baptystach i ich naśladowcach, nie? Co się tutaj zmieniło? Dlaczego? I gdzie to zostało objawione? I kolejny ciekawy fragment, czyli dzieci przychodzą do Jezusa. A Jezus przywołał je do siebie i rzekł: pozwólcie dzieciom przyjść do mnie i nie przeszkadzajcie im, bo do takich należy Królestwo Boże. No i co ktoś powie? No i co? Tutaj nic nie ma o chrzcie i tak dalej. No ale słuchajcie, zatrzymajmy się chwilę, otwórzmy swój umysł, właśnie pozbądźmy się wszelkich tradycji ludzkich.
<laughs> Jak to lubią mówić protestanci, ale ja odbijam piłeczkę. Protestanci też są bogaci w swoje tradycje. Oczyśćmy się ze wszystkich tradycji ludzkich. Co tutaj jest naprawdę napisane? I jeszcze ważniejsze pytanie, dlaczego to jest napisane? Bo gdyby chodziło tylko o jakąś sprawę techniczną, że tam było za dużo dzieci i Jezus mówi, dobra, nie ma sprawy, zostawcie. Nie? Dlaczego apostołowie to zapisali i Duch Święty ich natchnął, żeby oni to zapisali? Bo wierzymy, że całe Słowo Boże, cały Nowy Testament jest natchniony. Dlaczego Duch Święty chciał, żeby to na zawsze zostało, <laughs> słuchajcie, w naszych Bibliach? Nie? Przecież dzisiaj już nie mamy Jezusa w sposób fizyczny przy sobie, żeby dzieci mogły się do Niego garnąć i mu przeszkadzać. Już kiedy te słowa były spisywane przez świętego Łukasza, już wtedy nie było Jezusa w sposób fizyczny, więc czemu? Więc chodzi mi o to, że te słowa coś jeszcze muszą oznaczać dla nas dzisiaj. I jeśli dokonuję jakiejś nadinterpretacji, to śmiało mówcie. Natomiast ja tutaj widzę Jezusa, który mówi: dzisiaj nie przeszkadzajcie dzieciom przychodzić do mnie. I pamiętajmy, że ważne jest też czytać wszystko w kontekście całego Słowa Bożego. I jak się cofniemy do poprzednich wersetów, to widzimy, że można należeć do Boga od swego urodzenia. Nic nie stoi na przeszkodzie. Nie jest takie istotne, że jesteś nieświadomy. Uwaga, może też dziecko być jakoś wrażliwe na sferę duchową, na obecność Bożą i może pokazać, że jest pozytywnie nastawione, że się cieszy z powodu Bożej obecności. I zaraz jeszcze jeden fragment pokażemy na ten temat, ale zobaczcie, to wszystko czytamy w kontekście, to się wszystko powinno zamknąć w jakąś całość. No i właśnie, Jezus mówi, pozwólcie dzieciom przyjść do mnie. Myślę, że jeśli to jest zapisane, to nie chodzi tylko o takie przychodzenie fizyczne, ale też autentyczne włączanie dzieci do Królestwa Bożego dzisiaj w taki sposób, jaki mamy pod ręką. I my mamy takie sakramenty inicjacji chrześcijańskiej, my katolicy, ale przecież nie tylko, że chrzcimy i wtedy uważamy, o, jesteś członkiem Królestwa Bożego. I słuchajcie, nikt mi tu nie może nic powiedzieć akurat na to sformułowanie, bo Jezus mówi, do takich należy Królestwo Boże. <laughs> Więc nie możesz, wiesz, powiedzieć, no nie, no taki, który jest mały, nic nie rozumie, no to nie może wejść do Królestwa Bożego, przecież on nic z tego nie rozumie. Nie? I na tym głównie opiera swoją argumentację właśnie ten luteranin tutaj, pan Cooper, że jeśli my przez chrzest włączamy w Królestwo Boże, to dzieciom się należy chrzest, ponieważ Jezus powiedział, że do takich należy Królestwo Boże, do dzieci. Więc nie możemy im chrztu odmawiać. Nie możemy im przeszkadzać w przychodzeniu <laughs> do Jezusa. Nie? Ciekawe. To nie jest tu wprost stwierdzone, ale dzisiaj skupiam się głównie na tym, nie wyczerpuję tematu, nie, chrztu dzieci, tylko mówię o tym, że w dziecku może być coś, chociaż my patrzymy w naszych czasach na to dziecko z góry i mówimy, przecież ono nic nie rozumie, ale Jezus, zobaczcie, <laughs> jego to zbytnio nie obchodzi, że one nie rozumieją. Rozumiecie, Jezus tutaj nie pomniejsza tego, co robią dzieci. Nie mówi, że bo to jest duszewne, w sensie, że one są tylko zafascynowane mną, albo moimi historyjkami, albo tym, jak się zachowuję, albo że jestem cudotwórcą, albo że jestem królem Izraela, jak tam szeptał ich tata czy mama. Jezus tego nie pomniejsza, tylko mówi, dzieci przychodzą do mnie. Wydaje się mówić, że one autentycznie oddają mu chwałę tym przychodzeniem. Że one przychodzą do niego nie jako do jakiegoś ciekawego gościa, tylko jako do Jezusa. One przychodzą do Boga w tym momencie i Bóg mówi, nie przeszkadzajcie dzieciom. Pozwólcie im przyjść do mnie. Do takich należy Królestwo Boże. A jeśli, i to już ja dopowiadam oczywiście, jeśli przez chrzest włączamy w Królestwo Boże, to chrzest się też dzieciom należy. Po prostu taki jest argument. Może błędny, dyskutujmy, kochani, kocham was. <laughs> Ale mamy jeszcze jeden ciekawy argument, mianowicie niemowlęta chwalą Boga. Jest napisane w psalmie i potem Jezus to cytuje w Niedzielę Palmową. Sprawiłeś, że nawet usta dzieci i niemowląt oddają ci chwałę na przekór twoim przeciwnikom i tak dalej. Ale usta dzieci i uwaga, i niemowląt? Słuchajcie, dzieci jeszcze na tyle rozumieją, tak, coś, że mogą na przykład nauczyć się wierszyka na pamięć i wyrecytować. I powiedzieć, król Izraela, Hosanna, ale niemowlęta? To jest, słuchajcie, to jest co? Przecież niemowlęta nic nie potrafią powiedzieć, nie? Niemowlę mówi tylko i wtedy mama czy tata mówią, jakie piękne bąbelki dla mnie robisz, no śliczne bąbelki. I okazuje się, że Pan Bóg patrzy na takiego bobasa i nie mówi, co ja mam z tych bąbelków wyczytać. Tu nie ma żadnej wiary, <laughs> nie ma żadnego zrozumienia doktryny, przyjęcia Jezusa rozumowego. Jest napisane, kto uwierzy i przyjmie chrzest. Nie, Pan Bóg patrzy na to i mówi, o, te bąbelki <laughs> oddają mi chwałę, ale piękne bąbelki dla mnie robisz, bobasku. No słuchajcie, że ja coś Ja coś bardzo naciągam? No nie. Dla mnie to jest tu naprawdę logiczne. Sprawiłeś, że nawet usta dzieci i niemowląt oddają ci chwałę. Piękne? No piękne. Także nie patrzmy na dzieci tak z góry, że one nic nie rozumieją, <laughs> że one nie mogą uwierzyć, ponieważ jeszcze nie mają takiej świadomości. Słuchajcie, usta dzieci i niemowląt oddają Bogu chwałę. Bóg odbiera sobie chwałę z tych bąbelków. I Bóg jest Bogiem naszych dzieci już od urodzenia, od łona matki i mogą mieć w sobie taką otwartość na sferę duchową i na obecność Bożą, że albo są radosne, albo są wyjątkowo spokojne. I słuchajcie, to się wydarza na jakichś spotkaniach modlitewnych, charyzmatycznych. Czasem daje się takie rzeczy zauważyć. To się autentycznie dzieje i wydaje mi się, że można mówić o jakiejś wierze niemowląt. Nawet jeśli jest to wiara zupełnie nierozumowa, tylko oznacza jakąś taką otwartość duchową czy coś. Ciekawy temat, co? Dajcie mi znać, co wy myślicie na ten temat. Ja was bardzo kocham, bardzo dziękuję patronom za wsparcie. Szczegóły zawsze w opisie, gdyby ktoś jeszcze chciał się dołożyć do tego dzieła. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym filmie. Shalom!